Lidzbarska biblioteka została wyremontowana. Dzięki wykonanym pracom dociepleniowym budynek jest bardziej oszczędny, a przebywanie w nim bardziej komfortowe. O szczegółach mówi burmistrz Maciej Sitarek.
Dobiegł końca remont naszej biblioteki miejsko-gminnej, siedziby w Lidzbarku. Udało się w tym roku docieplić poddasze, udało się zamontować nową stolarkę okienną. Pracę za ponad 90 tysięcy złotych zrealizowała lidzbarska firma z ulicy Jeleńskiej. Dzięki temu komfort cieplny nie tylko pracowników, ale także naszych mieszkańców korzystających z biblioteki zdecydowanie się poprawi.
Prace wykonane zostały zgodnie z dokumentacją projektową zatwierdzoną przez konserwatora zabytków oraz należytą starannością i dbałością o zachowanie pierwotnego stanu budynku.